Perfekcjonizm to jest twój wróg, dlatego że y, gdybyś mnie zapytał o to, czy staranie się najlepiej jak umiem, to jest mój wróg, to powiedziałabym nie, staraj się, próbuj, ale pamiętaj, że możesz popełniać błędy. Co więcej, pamiętaj, że błędy to są twoi przyjaciele. Bo jeśli popełnisz błąd i będziesz wiedział, na czym on polega, albo się dowiesz, na czym on polega, może się nawet trochę powstydzisz, może ci będzie jakoś, nie wiem, dziwnie albo głupio, to prawdopodobnie tego samego już nie popełnisz nigdy więcej. Nauczysz się szybciej, niż gdybyś się uczył teoretycznie przez nie wiem jak długo. Ale perfekcjonizm zawiera w sobie zakaz na błędy i to jest kłopot. W perfekcjonizmie jest y, rób od pierwszego razu, kiedy się tylko za coś zabierasz, nie najlepiej jak potrafisz. Tam nie, tam nie ma tego. Tam jest rób idealnie. A to jest niemożliwe, bo jeżeli się zabierasz za coś pierwszy raz, to nawet jeśli masz wielki talent, to zrobisz tak dobrze, jak umiesz to teraz. I to pierwsze zrobienie spowoduje, że drugie będzie jeszcze lepsze. A dziesięć zrobień spowoduje, że zaczynasz mieć poziom być może mistrzowski. I masz coraz większą frajdę i satysfakcję. Wiesz, ja to porównuję do napisania pierwszej książki w życiu. Jeżeli ta pierwsza książka będzie tak fantastyczna, że dostaniesz za nią Nobla, to po tobie. Druga może nie być na Nobla. Będziesz przez resztę życia sfrustrowany, że wszystko co najlepsze już za tobą, a życie przed.
WeTalk. O każdym problemie warto rozmawiać.